Siema, ja jestem Maniak Mamorek, a to jest trzeci odcinek Zagramy w Minecrafta, tak. Po tym, poza tymi odcinkami znalazłem sobie nową miejscówę, zrobiłem już domek, a w dzisiejszym odcinku będziemy budować balkon do tego, można powiedzieć, domku. Ja wam pokażę moją miejscówkę. Oto, tu są takie schodki. A tak wygląda ta miejscówka. Ogólnie mamy takie itemy, można tak to powiem. Ale pierw idziemy po drewno, bo to będzie z drewna zrobione. Balkonik. Dzisiaj taki krótszy odcinek, bo też czasu nie mam za bardzo. Wiesz, co się stało. Dobra, idziemy tu, tu. Tu mam już trochę. Dobra, tyle mi ogólnie wystarczy. Powinno przynajmniej mi wystarczyć. Chociaż nie, no tu mogę sobie zostawić otwarte. Nie wiem, po co to zamykałem, no ale... A, dlatego, dobra. Tutaj, tutaj, tutaj. Gravel jest mi najmniej potrzebny. No, no pochodnie nie chciałem stracić, no ale trudno. Później się po nią zejdzie. No, to będę musiał całe stąd usunąć. Czekajcie.
Muszę to całe stąd usunąć. Dobra. Chodź, tak, tak, tak. Znowu z powrotem. Jakieś nie. Dobra. To tworzymy nasz piękny balkonik. Że jeszcze na taką wysokość, jeszcze. Tak, tak. Balkonik dobry, elegancki. Czekajcie, bo ja nie pamiętam, jak to się robiło. Jak się robiło to? Czekajcie. Jak to? Zapomniałem, jak to się robiło w ogóle. No nie pamiętam, jak się robiło te takie barierki z tego. Jak to się... Płot. O, jak się robiło płot. Zapomniałem. Serio, zapomniałem, jak się robiło płot. Czemu ja tu? Tutaj. No jeszcze tu. Ja tak będę chciał zrobić tak, że... No nie, no to... Czekajcie. Nie, czemu ja tu dałem?
I tu będą te, te barierki z tego. Idziemy spać. Ja to zrobię te barierki później. Tylko chciałbym zobaczyć, jak to wygląda. No ładnie. Taki balkonik. Tutaj miałem zrobić ciąg dalszy właśnie w dzisiejszym odcinku. Tak, to był dzisiejszy chyba. Znaczy, znaczy w dzisiejszym odcinku po prostu miałem ciąg dalszy zrobić, tu jest jaskini. Nie, no pojebało mi się, że ja nie nagrywałem tego. A no, bo nagrywałem tu, jak jestem w jaskini, ale nagranie mi się spieprzyło i trudno no. Czasami tak się dzieje. Węgiel. Nie wiem, czego wcześniej widziałem, czy nie. Nie mam pojęcia tak naprawdę. Kwiatuszki. Dobra, będziemy się żegnać, bo mówiłem, że dzisiaj taki jeden z krótszych będzie odcinków. Yy, pamiętajcie o lajku w górze i subskrypcji. Yy, żegna się z wami Maniak Mamorex i czekajcie na następny odcinek. Zagrajmy w Minecrafta. Do zobaczenia.